Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Battlefielda 6. Proszę, prowadzę. No to jak prowadzę, to prowadzę. Dobrze. W takim razie nie wiem, myślę, że pojedziemy sobie na cel B. To sobie tutaj trochę ściszę jeszcze. Albo dobra, pojedziemy na A, bo mamy bliżej. Dajcie mi trochę tutaj punkta. Dobra. Jedziemy. Chociaż kurczę, powiem wam, że te czołgi wcale aż takie dobre, znaczy dobre są, ale nie robią aż takiej dużej różnicy jak w jedynce czy piątce. Także no tutaj różnie z tym bywa. O, proszę, tam mamy... Wygumiaj, kolego, halo. Wiem, że się tam z pojazdem strzelasz, ale... O! Zasłonił, zasłonił. Ale mam nadzieję, że już lepszą gierkę wam zaprezentuję niż było to kiedyś. <laughs> Czyli w poprzednim odcinku. No nie, no to jak ja mam się z tobą, chłopie, przepychać, to ja nie mam pytań. Ja stąd jadę, bo tu widzę chłop, kurde, no katastrofa. Więcej się tutaj nastoję i naprzepycham, aniżeli nastrzelam. Dobra, pojedziemy tą drogą główną, bo... No bo ciężko widzę, że będzie się tu inaczej przemieścić. Aha, to sobie pojechałem. Dobra, jedziemy dalej. O, dzięki chłopaki. Radio możemy sobie łączyć, no ale to też wiadomo, żadne tam odkrycie. O, dobra, mamy czołg. Oho. O, dobrze, dobrze! Trzeba uważać, żeby zaraz tutaj chłopaki nie powyskaki. O, jest, dobrze, mamy to. O, gdzie? O. O, gąsienica spadła. No, z tamtej gdzieś. No, myślałem, czy wyskoczyć może, czy nie wyskakiwać, ale już taką podjąłem decyzję. I czy brać następny? Już nie ma. Dobra, nie zdążyłbym, ale to główna bitka będzie, myślę, na C. Dobra, zobaczmy, co się dzieje na tym C. Mogę wziąć medyka, bo widzę, że nie ma żadnych pojazdów. No i za dużo gadam, za dużo gadam. No, ten sanitariusz to na gwałt. Dobra, weźmy medyka, zatem. Dobra, jakie jest stanowisko do obsadzenia? Tutaj żadne wartościowe. Dobra, idę.
No to szybkie bieganie jest zgubne. Dobry początek no i mocno średnio. Dobra, nie ma czasu. Muszę być wyczulony na takie rzeczy. Jak gram bez kamery, to idzie dobrze, a jak zwykle no na kamerze już... No już gorzej, już gorzej. Ale dobra. Może to też wam wrzucę, żebyście widzieli, jakie mogą być lub może nie być postępy.
Trzymaj się!
Dobra, nie wiem, czy ktoś tu... Oho. O, tam był. Dobra, czy ja go mogę podnieść jeszcze raz? Nie, już chyba nie. Dobra, masz tutaj.
Bierzcie, co zdołacie zabrać!
O, dobra. O, no masz. Nie mogę torebki, nie mogę. Teraz tu do mnie przylecą jak nic. Trzeba się stąd ulotnić. Dobra, dymny, pod jajko. O, asysta, zabicie, dobra. Dobra, spokojnie. Może uratuję kolegę na górze. Dobra, udało się. No, tamten już kliknął kolega. No dobra, nic trudno. No masz, znowu się podpaliłem. Dobra, może żeby za szybko tu nie weszli, to ich troszeczkę opóźnię. No, będzie czekał pewnie teraz. Podszedłbym do niego. No nie, nie dam rady. O, masakra! Ale jak widać kaszany nie ma. Szósty jestem, prawda? Mamy jakiś czołg. Helikopterów nie ma, czołgów nie ma. Dobra. Na A, odbić trzeba.
Poszedł odłamkowy!
Tak, aha, dobra, kładź się, hopie.
Kryć się!
Masz torebkę? Dobra. Dobra, tu się nic nie... Aha, jednak się coś działo. Dobra, mamy to. Tylko żeby mi zaraz tutaj nie wyskoczył. No alfa, ale beta też atakuje. Wskoczysz tu? Nie, nie wskoczysz. A, dobra. Idziemy naokoło. Tylko głośniej sobie zapodam. Tutaj mogłbym. No ja jeszcze wiecie, tych wszystkich map nie znam, więc jeszcze nie wiem, kiedy przestać biec, a kiedy biec. Aha, dobra, przejęte i zostawione samo sobie. Dobra. Czekamy tutaj, jakby chłopaki przyszli.
Bierzcie, czego wam trzeba!
Dobra, mamy coś. O, amunicja się skończyła. Gleba. Aha, serio? Chłopie, przecież ja tu byłem, mogłem cię zaraz wyleczyć. No nic. O! Nie! Przez chwilę mam wrażenie, że nie było żadnego gracza tutaj, nagle się pojawił. Tak w sekundę. Dobra, A przejęli, B przejmują. D przejmują. Dobra, idę na C. Chyba że nie mogę. Dobra. No, był chyba delikwent. Dobra, jak strzela z tej strony, to ja idę z tej, zrobimy ogień krzyżowy. Jak się uda. Oho, mamy czołg. No to za wiele tu nie zdziałam w tym momencie. Dobra, jest ziomek. Odrodzenie razy 3, proszę bardzo. Mamy... A. Nie mogę myśleć od razu o reanimacji, bo widzicie, co się dzieje. Ja chcę od razu lecieć dzida na wprost do kolegi. A tu jednak nie tędy droga, no niestety. Dobra, czołg był na... Ja mogę stanowisko strzelające, nie mogę. Dobra, chłopie. Bardzo chaotyczny kierowca pojazdu bojowego. Dobra, jedziemy. Prawimy cię. Dobra, jedziemy na cel przejmować. No co ty, żywopłotku nie przejdziesz? Dobra. Jedziemy, przejmujemy. Jak to się mówi, darmowe punkty. No ale każdy korzysta. Dobra. B przejmuje się. Chyba się przejmuje. Dobra. Naprawiony jesteś? Dobra, idziemy. O, widzę czołg. Dobrze. No to... Jest chociaż jeden. Chciałem wyciągać z nich pierwiastek. To wiecie, tu jeden z prawej, drugi z lewej, a ja między nimi. Już tak, kurczę, trzeba wycyrklować. Dobra, 8 metrów, może podejdzie.
Ja pierdolę! Dajcie tu medyka!
Sanitariusz! A, dobra, nie podejdą, nie podejdą. Może za mocny ostrzał albo gdzieś indziej się skupili. No przewagi to my nie mamy ewidentnie. Gdzie mnie zrespiło, przepraszam bardzo. Aha, dobra. No co ja mam tu stać? Co? Chłopie, panuj się. Aha, dobra, wywaliło dziurę. Ciśniemy.
Nie wiem, czy tam. Dobra, tam nasz strzela. Ile ja mam na D? 60 parę metrów, dobra. Idziemy. Dobra, na razie czysto. No i dobra, trzeba jakąś dogodną pozycję zająć. Bo przynajmniej taką powiedzmy, że dogodną. No wszystkich stron nie obstawię. To czemu tylko ja przejmuję? A już mamy 1-1. Ale on nie jest na celu. Tu zaraz ktoś może wskoczyć. O, masz granat. Dobra. Dobra, mam. A, to jednak był na celu. Dobra, ale mamy go, mamy go. To nikt tu do mnie nie podejdzie? O jest, zrespił się, dobra. Dobra, w miarę myślę bezpieczne miejsce. Okej, już się tu nie zrespią. Tylko że to jest i tak chyba jak najbliżej ich. Tak, zaraz się mogą tu pojawić, tak czy siak. Dwa granaty. Chyba mi się ładuje, tam jest taki paseczek. O panie, ile punktów leci. O, mam dobrego gracza u siebie w drużynie. Dobra, mamy to. Przejęto. O, tam ktoś jest. I już jest tej. A nie, czekaj, 15. Nie, dobra. Będzie zbyt duży ostrzał. Mamy jakiś czołg na mapie. No nie mamy. Dobra. Weźmy medyka. I znowu trzeba na D cisnąć, co? 4 cele przejęte. No dobrze mi tu siadło, tak taktycznie powiem.
Nasi żołnierze wygrywają walkę. Naprzód!
A, nie ma. Okej. No i nie wyszło. Nie wyszło. Myślałem, że dalej tam siedzi. Może za szybko zacząłem strzelać. Ale dalej utrzymujemy cel Delta. To tu mamy dobrą wiadomość. Ile mamy? 10, 8, 11. No zawsze może być lepiej, nie? Dobra, ja cisnę dalej na D. Na Deltę. Nie odpuszczę tej Delty. Dobra, widzę, że nasi są, więc... A, szybszy był, dobra. Aha, dobra, wyprzedzili mnie. No nic. Fajnie, że się udało ten cel Delta przejąć i mamy przewagę. Czuję, że to po części mogła być moja zasługa. No dobra. Dawaj na szybko. Masz tutaj. Torbę. Oho, dobra, granat. O, dobra, to też masz.
Wow! Dobra, zasłona dymna, cofamy się. Da mi to jakiś granat? Dało mi jeden. Chwila. O, ładuje mi się coś, dobra, to poczekamy. Oni tu chyba chcą wejść, mi się wydaje, to ja tu może poczekam na nich. A może poczekamy. Chociaż znając życie, zaraz zacznę sprintem biec. Dobra, granat dymny. Idziemy.
Bardzo ci dziękuję.
Biegnie. Wow, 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 wow. I chyba trzech biegło. No jakbym nie leciał sprintem, byłaby szansa, żeby tu wszystkich zdjął, bo to 100 pocisków ma, także miejsce na strzały było. Dobra, walczymy dalej o tą deltę. To nie tędy. Dobra. Na spokojnie. No, na spokojnie, po czym rujnujesz komuś domek. Dobra, mam jednego. No, tego się nie spodziewałem za bardzo. A, ale widzicie, skill wzrósł. Mówiłem. Dobra, podcisnąłbym tą deltę, ale widzę, że cel E mamy przejęty. Czołgu żadnego dalej nie ma. Więc mogę sobie dalej tu grać. Okej, dobra. Dawaj, tutaj masz saszetę. O panie. Udało się? No dobra, się udało, się udało. Lecę po ciebie, albo nie. Oj, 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 ja na wślizgu poleciałem. Nie sądziłem, że z tej strony też coś jest. No masz. A szósteczkę mogę kliknąć? Jeszcze nie mogę, chyba jeszcze nie mogę. Dobra, mamy czołg. A, to ja się będę. Dobra, na celu może. Zostanę. No dość ryzykowna pozycja, ale... Dobra, nie ma co stać. Nie wiem, czy nagle drużyna zaczęła tak dobrze grać, czy co się wydarzyło, że mamy tyle celów, ale mówię wam, ta delta była kluczowa. Wow, panie, dobrze. Ogień zaporowy, czy jak to się... Wow, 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 co tu się wydarzyło? O, jest siła. Siła masa, moc kiełbasa, jak to się mówi.
Dobra, jedziemy dalej. A szybciej ich ściągnęli. Dobra. Mamy. <laughs> Ja! Co tu się wydarzyło? Chłop latał z tym. To już za dużo się działo. Dobra, szóstkę. Chciałem jednocześnie chłopa podnieść i tego wystrzelać. Ale takie rzeczy, jak widzicie, zdarzają się najlepszym. Jak to się mówi. Dobra, mamy deltę. W końcu przyszli za mną, do mnie, a nie tylko gdzieś tam sam. Dobra, lecimy na Charlie. Chyba, że on się nazywa po prostu C. Dobra, nadciągam. A, już nie chcę, żebym nadciągał. Dobra, trudno. O, dobra, ten z tym ślizgiem myślę, coś popróbuję. Nie podniósł go, nie zdążył, dobra. Tutaj się czasami czają. No, na razie nikogo, dobra. No nie, ciebie nie dam rady. Mamy kogoś? Chyba nie. Dobra, idziemy. Idziemy na alfę. Kogo nie mam? Dobra. No, nikogo? No dobra. Walimy ściankę. O! Niech wyskakują! Jestem gotowy! O, dobra, teraz szósteczka. To coś chyba ich tu nie podleczam za bardzo. Że to tak ma nie wyglądać. Co ty, gdzie ty tu dałeś? Dobra, patrzymy w długą. Plecy, dobra, na plecy idą. To co, na deltę znowu wracamy, ale widzę, że tu będzie wygra... Nie no, siwy dym, nie mam pytań. O panie, a dobra, dobra gierka. Dobra gierka. Nie czuję się, jakbym, wiecie, tutaj jakiś super nie wiadomo jaki wynik wykręcił. Dobra, masz tu łap.
Zabezpieczyliśmy cel Delta.
Że myślę, że w tym momencie mogę wam zaproponować wspólną gierkę, jeżeli miałby ktoś ochotę.
Pomimo tej akcji tego nie było. To był wypadek przy pracy, słuchajcie. Także jak ktoś lubi gra, to ja tu zapraszam serdecznie. O proszę, zaopatrzenie. Dobra, masz tu. Wow! Co strzelają? Gdzie? Dobra, na deltę, ale dużo chłopa tu jest. To może nie. O, tam się... No ale tak, widzisz na radarze, ale zrobisz jeszcze 3 kroki do przodu. No tego nie róbcie, tego nie róbcie. Cel E. Nie wiem, co było na E, nie pamiętam. Zgasił go, czy nie? Chyba nie. Chyba dalej jest tam niezły młyn. O, to tego nie chcę. A, no dobra, ukryta animacja. Uuu, ła, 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 ła. Dzięki. Dobra, mamy czysto? Chyba czysto. O, zwycięstwo jest nieuniknione, ja wiem, ja wiem. O! Idę. A, nie, neutralizacja, myślałem, że reanimacja. No dobra. Ło. Masz. Ziomę. Masz tu to. Dobra, czysto? Mamy to? A nie, ranga. Dobra. Myślałem, że koniec. Ły! Ale co ty mnie tu wygumiasz? No dobra. Trzeci. Jakbym był drugi. Byłoby pięknie. Biegnę tam. Będzie reanimacja. Gdzie? Nie! No i co ja zrobiłem? Jestem drugi, dobrze, tak trzymaj! Tak trzymaj! Jest! Druga pozycja! W sumie na całą giereczkę druga pozycja. 10 punktów, ale jest druga pozycja. Dobrze. Pamiętacie, jaka była kaszana w poprzednim? Pierwsza drużyna w tabeli. No siwy dym. Za to musi być łapka w górę. Szanowni państwo. No musi. Nie ma wyjścia. A jak się podobało i zachęcam do subskrypcji kanału po takie kolejne materiały. Także mam nadzieję, moi drodzy, ja już tutaj wychodzę, także nie zostaję z drużyną.
Że dziękuję wam pięknie, moi drodzy, za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i że faktycznie zostaniecie ze mną na troszkę dłużej. Sami widzicie, skill wzrósł. Mówiłem, że dobrze strzelam. Mówiłem. Dobrze. Nie przedłużając, raz jeszcze wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!